Pani Tetiana z dziećmi przyjechała do Żółkwi z Chersonia. W tym trudnym czasie, podobnie jak setki uciekinierów wojennych w mieście, kobieta znalazła wsparcie u sióstr dominikanek.
Дуже важко жити в
Bardzo ciężko jest mieszkać daleko od domu. Straciłam pracę i dom. Państwo nam pomaga, ale tej pomocy wystarcza tylko na wynajęcie mieszkania. Dlatego wsparcie sióstr jest bardzo potrzebne. One zawsze dbają o dzieci. Zawsze są tu smakołyki, dobry ser i mleko. Na co dzień nie możemy sobie pozwolić na te produkty.
Od pierwszych dni rosyjskiej inwazji siostry dominikanki z Żółkwi pomagają najbardziej potrzebującym. Są też zapleczem pomocowym dla żołnierzy walczących o pokój na Ukrainie.
To była do wojny klasa, w której uczyliśmy katechezy, a w tej chwili jest tutaj magazyn rzeczy, które nie mogą być na dworze, wrażliwych na wilgoć i na mróz. Czyli mamy szampony, jakieś pasty do zębów, mamy kawę, herbatę, słodycze. No a w jesieni mieliśmy loterię i dzieci kupowały losy i z tej loterii cały dochód był przeznaczony na ciepłe śpiwory dla żołnierzy na front. Przyjechali żołnierze, odebrali, dzieci miały bardzo duże przeżycie, no my też byliśmy bardzo wzruszeni.
W pomoc potrzebującym włączają się też mieszkańcy Żółkwi oraz młodzież z miejscowej sobotniej szkoły języka polskiego, którą od lat prowadzą siostry dominikanki.
Przychodzimy i pomagamy roznosić różne dary uchodźcom, którzy potrzebują tej pomocy. My wydajemy mleko, sery różne, wydajemy też środki chemiczne, my dajemy pasty do zębów, no jest wszystko.
Hub pomocy humanitarnej w Żółkwi funkcjonuje od ponad roku tylko dzięki ofiarności ludzi dobrej woli i codziennej pracy dominikanek. Docierają tu dary z Polski i innych państw.
To jest taka lawina dobra. Ja bym się nie spodziewała nawet, że może być tak wiele dobra w ludziach i ono nas niesie też to dobro. No są trudne chwile, kiedy mamy kogoś rannego, ciężko rannego, albo kiedy nie możemy pomóc, bo też są takie momenty, kiedy musimy odmówić pomocy. W tej chwili mamy te dwa samochody do przekazania wojsku, a już mamy następnych wojskowych, którzy by bardzo chcieli, żeby na ich jednostki też jakieś samochody poszukać w Europie.
Każdy, kto chce wesprzeć akcję prowadzoną przez siostry, może przekazywać datki na konto Fundacji Świętego Dominika.